Witajcie, witajcie, tutaj Kremik152 razem z koleżanką Fashion Cat. Przywitaj się.
Witam was wszystkich, widzowie.
No, właśnie. Fashion Cat gra pierwszy raz w Poki, na aplikacji Poki Violetas Dress Up. No właśnie, pokazałam jej, co się robi, całą mapkę jej pokazałam, ale nie pokazałam jej tajnego przejścia do VIP-a bez reklam.
Co? Myślałam, że tylko chce się wejść z tym, przez reklamę. No na pewno się tylko da przez reklamę.
No nie da się właśnie, chodź za mną. I wy też, widzowie, popatrzcie. Miłego oglądania. No dobrze, jesteśmy tutaj. Chodź za mną, Fashion Cat. No dobrze, widzisz tam VIP-a, co nie?
Dobra.
Sorry, że tak powiedziałam, ale tutaj widzisz VIP-a, co nie?
No.
Jest tylko za reklamę, co nie?
Tylko za reklamę.
Nie da się skoczyć, nic się nie da zrobić. Ale jest taki sposób, chodź za mną. Dobra, jesteśmy tutaj i idziemy dalej, jeszcze dalej i jeszcze dalej. Chodź, chodź, chodź.
Tu?
No właśnie, ej, są tutaj te kody i musisz skoczyć na ten prezent.
No. Okej.
Dobrze, jesteś? Wskakuj. I tutaj teraz wejdź tam, gdzie ja. I idź prosto, za mną, za mną.
Ale przecież to jest szczelina.
No przeskocz, dawaj, spróbuj. Dobrze, idziemy, chodź za mną. Dobrze. No i tutaj mamy okno.
No, teraz jest serio szczelina.
Mamy tu takie okno, co nie?
No.
No i musisz tutaj wskoczyć, chodź za mną.
Ej.
<laughs> Leć. Dobra, jesteś. I chodź za mną, prościutko, dawaj, w tamtą stronę.
Spadłam.
Dobrze. A dobra, nie wchodź proszę na te schody, bo spadniesz poza mapę. Gdzie ty jesteś? Dobra, jesteśmy.
No.
Dobra, nie idź proszę na te schody, okej?
Dobra.
I chodź za mną.
Ej.
No, widzisz to? Nie mamy VIP-a nad sobą, ale jesteśmy w VIP-ie.
Ej.
No właśnie, jesteśmy w VIP-ie.
No właśnie, ej, ślipie.
No właśnie, i w taki sekretny sposób można wejść do VIP-a. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
O, przeszłaś,
Reklama.
Dobra, musimy już kończyć, bo nam coś nie idzie, ale powiedz, jakie wrażenia po tym?
No. Właśnie, nie wiem, jak to się stało, ale my wyszliśmy z tego VIP-a. No normalnie jakoś bez reklamy. To było dziwne, ale będę pamiętać o tym sekrecie.
No, dobrze. No to pa?
No to pa, kończymy.
Jest czas, no na tej grze jest czas Halloween, a ja nie robię nic Halloweenowego, tylko na trzeci, a który to będzie już odcinek, nie wiem.
Chyba trzeci.
Robię słuchowisko o kotach wojownikach. Normalnie moja historia z kotów klanu nieba, moja. Więc dajcie dużo lajków, żebym miała więcej pomysłów na pa, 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 pa.